Żeby takie coś dostać. O ja! Mówiłem! Tego już mam siedem chyba albo sześć! Blacephalony! Silvally! Siemanczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z T C G Pocket. I dzisiaj o deku, którego nie poruszyliśmy w pierwszym odcinku, bo mieliśmy do dyspozycji w pierwszej kolejności innego Pokemona, ale oczywiście drugi w kolejce jest Silvally. Silvally przepiękny Pokemon, oczywiście też daje tej możliwości potężne, z uwagi na to, że on sam nie jest E X-em, a może koordynować walkę wraz z Rampardosem. Także trzy punkty mamy do stracenia, a nie tylko dwa, w momencie kiedy bierzemy pod uwagę E X-a. Tutaj wcześniej możemy otworzyć, tutaj nic innego jak kolejny booster, a nasz deck polega głównie na tym, żeby wykorzystywać, brać pod uwagę supportery. Im mniej temków, im mniej Pokemonów, tym lepiej dla Silvally. Bo Silvally działa lepiej tylko i wyłącznie, jeżeli używamy w każdej turze nikogo innego jak supportera, czyli postać. I tutaj mamy Electrical Cord. Niektórych nam brakowało, niektórych nie, ale na pewno tutaj Pheromosa do baseballa będzie miała wsparcie. W pierwszych oczywiście tutaj przedbiegach możemy spojrzeć na ten deck, który oczywiście dzisiaj chcemy opowiedzieć, jednak jeszcze zobaczymy na Wonderpicka. Jeżeli coś tu się dzieje, będzie działo, to będziemy mogli skorzystać. Tak też sądzę. Żadnych serduszek nie ma niestety. A oprócz Tapu Koko, ale teraz tego nie potrzebuję. Mamy tutaj przejście do deku, jakim oczywiście zbudowany wcześniej mam i spójrzcie na niego samego. Rampardos w tym przypadku daje nam gwarancję tego, że Type Null będzie Pokemonem, którego zawsze na start otrzymamy. Później mamy podwójnego Gladiona, który wyciągnie nam w Silvally, jeżeli będzie sytuacja, kiedy nasz profesor Research nie da temu rady. Więc zawsze tutaj w każdym momencie będzie miał wsparcie. A jeśli Silvally nie podoła w pierwszej turze, no to na pewno na sam koniec Rampardos przy jednej energii po prostu zrobi spustoszenie. Nic więcej nie potrzebujemy. Bierzemy pod uwagę, że przeciwnik będzie miał dużo kart i dlatego też Mars jest też potrzebna, żeby zmniejszyć możliwości. Dodatkowo Reda, bo bierzemy pod uwagę, że zawsze będzie miał przeciwnik E X-a, przynajmniej jednego, a Iono, jeżeli nam coś nie siądzie na początek, mamy możliwość wyciągnięcia tutaj wszystkiego po raz kolejny. No i tyle. Spójrzmy, jak on sam w sobie daje sobie radę podczas walk. czterdziesty piąty level. To formalnie jest tak jak każdy, każdy może zacząć od nowa i startować z nowym deckiem, z nowym tak naprawdę dodatkiem i tylko otwierać nowy dodatek. Startujemy z dobrej pozycji, bo mamy przewagę energii pierwszej kolejności. I y, na sam początek widzicie, nie mamy ewolucji. To jest też ważne, żeby to zaznaczyć. Przeciwnik, Profesor Research lub Gladion. Te dwie karty nam potrzebne są. Jest Gladion.
Formalnie mogliśmy poczekać, mogliśmy poczekać, bo on by nie wiedział, że to mamy. W tej chwili powiedzmy, jeżeli trzeba, to wykorzysta możliwości, ale dzięki temu mogliśmy wykorzystać właśnie tego supportera, później Gladiona i od razu ewoluować naszego Pokemona. Więc tutaj byśmy mieli dużą przewagę na sam start. Atakuje czterdzieści, mamy słabość do walczącego. <laughs> Ale przeciwnik ma duży problem w tej chwili. Fosilka do sytuacji. Mamy, mm, powiedziałbym, że bardzo dobre pole do pisu. Mamy ewolucję. Wykorzystamy Marsa, ma dużo kart, bo nie chcę używać Leafa, bo po co? Mamy tutaj Reda, po co, bo nie ma E X-a, więc tutaj najlepszym wyjściem jest nikt innym jak Mars. Zostaje mu trzy karty i się poddaje. <laughs> Pewnie miał cukierka i miał Machampa, no cóż, no cóż, tak bywa. Spójrzmy, jak dalej pójdą te walki, bo zakładam, że dzisiaj stoczymy wiele podobnych walk. No i na striku się to będzie nie kończyło, to jest rzecz pewna. Ale zobaczymy kolejny mecz. Od razu oczywiście wam mówię, że w początkowej fazie, jeżeli ktoś faktycznie tam troszkę więcej wyda pieniążków na te boostery, zdobędzie te pierwsze deki, no to mamy dużą przewagę w momencie, kiedy tak jest w każdej zresztą grze, jeżeli ktoś wydaje pieniądze na start, ma dużą przewagę do wykorzystania Pokemonów, które do tej pory lub obecnie nie ma ktoś inny dostępu. Gra jest free to play, więc możemy spodziewać się właśnie takiej sytuacji. Jak widzicie teraz mamy profesora Researcha, mamy Rare Candy. Rare Candy nam nie jest niepotrzebne, ale Pokebola możemy ściągnąć. Oczywiście, żeby ściągnąć kolejnego Silvally. No i przeciwnik, e, no, będzie miał duży problem, ale mówię, Silvally ma tutaj, jest niemalże na równi, albo nawet lepszy od samego tutaj Guzzlorda, bo Guzzlord potrzebuje kontynuacji, a on potrafi zniszczyć przeciwnika w pierwszych turach i długo nie trzeba czekać na zwycięstwo. Ale oczywiście zaraz to się sami przekonacie. Tutaj mamy brak ewolucji, bo nie możemy jeszcze, nie? Pokebola. dwadzieścia energii, znaczy dwadzieścia tutaj trzeba, żeby pozbyć się, ale my co zrobimy, to nie bierzemy tutaj e, profesora Researcha. My, co zrobimy w tej chwili, to formalnie bym poczekał. Bo nie chcę, żeby on dostawał boosta. A i tak trucizna mi da. Więc poczekamy. I tak padnie, i tak. Chyba że Sabrina zdobędziemy wcześniej. <laughs> Bo tak i tak byśmy stracili dodatkowo pięćdziesiąt H P w tej chwili. Tak by było po akcji od strony Skarmory'ego. dwadzieścia? Dzięki tej ewolucji chyba to się traci, więc Silvally truciznę się schodzi z trucizna. Tak jest. Mamy pięćdziesiąt wystarczy? Tak. Na tego drugiego wykorzystamy tutaj profesora Researcha, bo teraz nie potrzebujemy. Także Wooper już nie będzie mógł być ewoluowany. Jest przewaga. Teraz jednym shotem rozwalimy Nihilego. On nie może atakować, potrzebuje dwóch energii. Musi dać coś na ławeczkę. Da. Profesor Research nam du- dużo zapleczy da. Ale on i tak nie będzie mógł ewoluować później i atakować tym naszym yy, paldańskim... Mm, <laughs> wypadła mi z głowy ewolucja tutaj paldańskiego. Hehehe. Marsy nie potrzebujemy. Profesor. Fosilka, super, do Candy. My sobie damy tutaj na Type nulla w razie W. A formalnie wykorzystaliśmy, więc to leci. dwadzieścia obrażeń, więc w kolejnej turze potrzebujemy ewolki i ataku. No i się skończy. Koniec zwycięstwo. Poczekamy, dwadzieścia H P, on w tej chwili nie musi nic zrobić, ale teraz już nie mamy dwudziestu H P traconych co turę, tylko dziesięć. Ewolucję, dwie energie, ja jestem zatruty, więc, więc większe obrażenia. On nie ma barba na sobie, więc mam teraz przewagę. Silvally poszło. On jest Pokemonem, który dostanie oklep, ale od trawiastego typu. Chyba że walka. Czy bo nie patrzyłem dokładnie. Od walki. Więc tutaj Candy. Jedna energia potrzeba. My tu, on trucizny nie ma. Pragnę zaznaczyć. Mars niepotrzebny mu jest, a ja na razie nie potrzebujemy. Wszystko co mamy, to mamy. Formalnie. dziesięć H P. Tyle. Trucizny nie zadziała. Za późno. Po prostu Silvally jest niesamowicie szybki w swoich rozgrywkach. Bardzo szybki. To była druga walka. Nie musiałem tak naprawdę długo czekać na zwycięstwo.
To chyba nawet sześć walk, no to, to na półkę z Guzzlordem rozwalaliśmy. Powiedziałbym. Dla dowodów możemy zagrać jeszcze raz. Ale oczywiście to nie będzie zmieniało żadnej rzeczy, bo mówię, to jest deck taki, którego formalnie powiedziałbym, że nie powinno być, bo jest zbyt mocny. Także w kolejnym tutaj dodatku sądzę, że będą jakieś nerfy albo będą jakieś karty, które będą działały na niekorzyść tego Pokemona. Mamy Gladiona na początek. Tak jak mówiłem wcześniej, błąd zrobiłem za pierwszym razem. Wykorzystamy go to teraz. Elektryczny. No, na niekorzyść to jego jest w tej chwili, bo walczące wciąż mamy. <laughs> Ale sam sobie oczywiście tutaj mm, Silvally nie jest walczący. Tapu Koko na start. Zaraz zobaczymy, jak tutaj będzie. Z tym powiedziałbym w mojej opinii spicy trochę deckiem. No, sporo tutaj miał na początek, ma dużą przewagę przez to, że wyciągnął sporo kart z deku. Nie potrzebujemy w tej chwili już Pokebola, więc my go zostawimy, bo wyciągnęliśmy Type Nulla, więcej już nic nie mamy w deku. My, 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 my. Damy to. Kończymy. Tam my nic nie zrobimy. Chociaż formalnie byśmy mogli go rozwalić na hita. Coś za coś. Gdzie on będzie grał? Oricorio mu na nic się nie przyda. Gra tym. Okej. Gladion. Grany jest. Przypominam, on nie ma energii nic na ławeczce. Tracimy dwadzieścia H P, ale to nam nic nie robi. On wciąż ma tutaj nikogo innego jak tego Helmeta, ale na ławeczce ma Pokémony dwa, które potrzebują dwie energie. Jak Tapu Koko wytrzyma <laughs> jedną barierę, tak tutaj będzie miał duży problem, żeby się ostać, walczyć.
Gra Oricorio. Bez sensu. Straci faktycznie drugiego Pokemona, którego oczywiście nie jest E X-em, ale teraz będzie musiał działać na Tapu Koko, bo nie ma wyjścia. Energia, super, to jest, jed-, to jest jednego wyjście tutaj z bramki. Jedna energia tutaj nie jest wyjście z bramki, ale gdyby było dwie, to coś by to zmieniło. Coś by to zmieniło na pewno. I my teraz oczywiście, on jemu nie potrzebujemy wyciągać. Gladiona nie potrzebujemy na razie. Profesor Marsa też nie zagramy. Energię damy. Z profesorem się wstrzymam na razie. Chociaż możemy mieć Candy i od razu będziemy mieć lepszego Pokemona, więc może, może, może siądzie. Silvally i Leaf. W razie W to będziemy ściągać. Okej, będzie Ewolka. Zawsze na plus. No i oczywiście Gladion nam się teraz nie przyda. Pytanie, czy będziemy mogli go użyć, nawet jeżeli nie mamy nic na zapleczu. To jest ciekawe. Drugi Pokémon leży. Może teraz grać Tapu Koko. Jednak najpotężniejszy atak potrzebuje trzech energii. Gdyby tamten miał Power Cordy, Elektro-, Electric Cordy, to miałoby tutaj większe pole do popisu. Ale to wciąż za mało, mi się wydaje, że dla, Syl-, dla Silvally. To jest tylko moja opinia. Pierwszy atak. Zdobywanie energii. Sabrina! <laughs> Sabrina! Tutaj. Trzy. Czemu by nie? Chociaż formalnie, chyba nawet lepiej, nie, Sabrina, nie, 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 później, najwyżej, on będzie, on będzie uciekał. Ja potrzebuję tutaj użyć Marsa. Just for fun. Przypominamy, że mamy już drugiego Silvaliego w, po, jakby w podchodach, w szrankach, który dokończy zrobienie właśnie spustoszenia z Pokemonem, z, przy, z Pokemonem przeciwnika. Będzie zmieniał, czy zostaje? Zostaje. No i teraz dał mi wygrać. Nie zmienił go. Nie zmienił go, bo nie miał jak. Bo nie miał jak. Cokolwiek teraz nie ściągnąłby, byłby problem. Tutaj my formalnie zagramy tym Ściągniemy go za tego. Patrzcie, co robimy. To jest trik. Discard. Musimy nim zagrać teraz. No bo nie mamy Pokemona, nie? Zagraliśmy kartę supporterską. Win. No co mam powiedzieć? Tym deckiem można dojść do najwyższego ranku w tej grze. W tym dodatku. Jak wam się podobał sposób rozgrywki z przeciwnikami, sami ocencie. A z mojej strony to ma tyle. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!